Hallotok?
E, igen, szia!
Szia! Na, ez olyan nehezen jött össze, mint a fene.
Nem baj, most, most már teljes létszámban vagyunk. Itt van a le- le- lengyel partnerunk, Zbigniew Golejewski úr, aki, aki majd most át, át fogja venni a, az autót.
Jó van. Oké. Hi! Látsz?
Hi, how are you?
Ah, I'm... As I heard, the, the better way to, to use a translator. So, uh, fordítsd már neki, légy szíves, hogy,
Okay.
Jó.
hogy uh, én nagyon örülök, hogy amióta, ugye én Zombori Tibor vagyok, az új ügyvezető június óta, és hogy uh, milyen nagy, hát ilyen megtiszteltetés nekem, hogy én lehetek az első, vagy ő az első, akinek átadhatjuk az első ilyen autót, amióta itt vagyok.
Mhm. Nazywam się Tibor Zombori, jestem dyrektorem zarządzającym firmy od czerwca tego roku i uważam to za wielki zaszczyt, że jako pierwszej osobie, którą, której przekazuję auto, której przekazujemy auto za mojego dyrektorowania, mogę to dzisiaj zrobić, że jest to pan.
Dziękuję, dziękuję bardzo serdecznie. Też cieszę się. Samochód przyjechał.
Przepraszam, jeden, jeden tylko moment. Tibor, mi nem, nem láthatunk, nem tudom, hogy ez most csak, csak a nevet, csak a nevet legyen a...
Ja, nem.
Poprosiłem tylko, żebyśmy widzieli też, widzieli też obraz, a nie tylko słuchali, więc poprosimy o tylko.
Nem.
Itt a bal oldal, lenti bal oldalon lesz olyan opció, hogy start video.
Tehát az a baj, hogy telefonról csinálom.
Aha.
Várjál.
Musimy jeszcze tylko znaleźć odpowiednią, odpowiedni przycisk, żeby był widoczny też obraz, a nie tylko słychać
Most?
O,
dźwięk.
Most jobb?
hello.
Teraz most, most jó, most, most, most látunk is.
Hello! Oké, elnézést, nem tudtam, mert telefonon most próbálom először.
Mhm. Nie, nie, nie widziałem, nie wiedziałem, potrzebowałem trochę czasu, żeby znaleźć odpowiedni przycisk, żeby, nas, żeby mnie było widzieć.
Super. Cieszę się bardzo, że mogę też poznać pana Tibora, bo już słyszałem od mojej linii upline, że jest właściwie nowy tutaj, jak się to nazywa, Vorstand, czyli główny zarządzający.
wspólnie i dziękuję bardzo za przywiezienie tego samochodu. Zrobiliśmy już trochę ujęć i następne, kolejne będziemy teraz za chwileczkę robić. Odpowiedzi na pytania są już częściowo nagrane. Cały materiał poskładamy. Tutaj kamerzysta jest. Może się na sekundkę pokazać.
Poproszę, poproszę o chwilę przerwy, ja tylko przetłumaczę, dobrze?
O.
Nagyon, nagyon örülök, hogy személyesen is, bár online találkozhatunk. Nagyon örülök, hogy személyesen is találkozhatok önnel, mert hallottam felső vonalomtól, hogy van egy új cégvezető, és nagyon örülök neki, hogy átvehetem a, az autót. A felvételek egy része már, már el is készült.
Jó, én szeretnék gratulálni neki, hogy ezt a versenyt ugye egyedül, ezt a szintet egyedül ő érte el.
Bardzo gratuluję i bardzo się cieszę, że, że jako jedyny w tym momencie osiągnął Pan ten, te warunki, które umożliwiły przekazanie auta.
Ugye ez az autó, amit választott, szerintem az egy nagyon jó választás, tehát egy kényelmes, megbízható autó. Én nagyon szívből kívánok neki nagyon sok kellemes kilométert a családjával, barátaival, balesetmentes kilométereket, és hogy használja egészséggel.
To auto, które Pan wybrał, uważam, że jest bardzo dobre i wygodne i życzę Panu wielu, wielu kilometrów przejechanych tym autem bezkolizyjnie razem z innymi pasażerami i z rodziną, ponieważ wiem, że jest to nie tylko wygodne, ale także pewne, godne zaufania, bezpieczne auto.
Będę uważał i będę godnie reprezentował firmę Lavylites z tym samochodem.
Vigyázni fogok mindenképpen, oda fogok figyelni mindenre, és remélem, hogy tisztelettel is, és méltóság teljes, teljes módon képviselni fogom a céget.
Wiem, że nie jest to auto sportowe, ale jest reprezentacyjne i o to mi też chodziło. Z tych trzech wolałem wybrać takie, które ma możliwości też zrobienia konferencyjnych spotkań i, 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 i pokazania się godnie firmą, z firmą Lavylites. A nie tylko szybko, tak jak moja nazwa w Niemczech nazywają mnie Speedy, ale już jestem troszeczkę teraz ostrożniejszy, więc dlatego to auto.
Tehát a,
A poza tym lubię Mercedesy.
tehát három autó közül ez ugye nem, nem egy sporttípusú vagy egy versenyző típusú autó, de én direkt olyan autót választottam, ami picit reprezentatívabb, tehát a, amivel jobb lehet képviselni a céget.
Bocsánat, Németországban is az a, úgy hívnak, hogy speedy, tehát gyors, de én is most már picit, nálam is picit megváltoztak a, a, a prioritásaim, tehát én most nem, ne, nekem most elsősorban nem a gyorsaság számít, hanem az, hogy, hogy méltóság teljesen, hogy jó tudjam képviselni a céget.
Hát amúgy <laughs> így, így el, hogy hosszú távon sokkal kényelmesebb is, mint, mint a sportautó.
Także na długie dystanse takie auto jest na pewno wygodniejsze niż, niż auto typu sportowego.
No i będę się cieszył, jak inne osoby z mojej grupy i w ogóle w Lavylites będą miały możliwość, może niedługo, w jakimś nowym programie samochodowym, odbierać też samochody, no może nie takie, ale też tak, żeby można było częściej widzieć samochody Lavylites na ulicach nie tylko Polski, ale i Europy, no i poza Europą też.
Remélem, nagyon remélem, hogy csoportomon belül is, meg, meg kívül is, hogy több, nem sokára több olyan lehetőség adódik majd, hogy a többiek is át tudnak venni hasonló autókat, hogy az a Lavylites autók, a, az az autók, akik, a, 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 amikeken látszik a Lavylites logó, hogy, hogy ezeket is jobban is több, több helyen lehet majd látni, nem csak Lengyelországban, hanem más országokban is.
Tydzień temu był tutaj u mnie mój sponsor w Polsce, Helmut Schmidt, e, swoją Teslą i to też e, wiadomo, że nie tylko dlatego, że to Tesla, ale właśnie, że to jest samochód z Lavylites, e, no, wzbudzał zainteresowanie, więc wiem, że jest to ważny aspekt, żeby móc też takim reprezentacyjnym samochodem pokazać się. I dziękuję za to panu Tiborowi Jakabowiczowi, jak tutaj też nowemu panu Tiborowi za to, że miałem możliwość dzisiaj otrzymania klucza do tego fantastycznego samochodu.
Uh-huh. Múlt héten meglátogatott németországi szponzorom Helmut Schmidt, aki szintén egy Lavylites autóval, Teslával jött meglátogatni, és figyelhető, látható volt, hogy nagyon érdeklődést keltett ez, a, ez az autó itt. És nagyon szépen köszönöm, szeretnék még megköszönni különösképpen Jakubovics Tibornak, meg cégvezetőnek, Zombori Tibornak is ezt a lehetőséget. Most nem tudom, hogy halljuk egymást, Tibor?
Gdzieś
Zdaje się, że znów mam jakiś problem z połączeniem, dlatego że e,
Że, że pana Tibora nie widać i, i nie słychać.
mhm, on, on jest w aucie i, e, i być może, być może w jakiś sposób stracił zasięg.
O, jest już.
Aha.
Most jó?
Most halljuk egymást? Igen, igen, most jó.
Én, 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 én eddig is hallottam mindent, valamit a telefonommal történt, de hallottam mindent, úgyhogy oké volt.
Aha. Czyli e, igen, znaczy
Annyi, hogy, hogy mondom, vettem mindent, tehát, hogy én köszönöm szépen, a Jakabovics úr fele nyilván továbbítani fogom a, a jó kívánságokat, meg a köszönetnyilvánítást, és köszönöm ezt a beszélgetést is, meg hogy, hogy résztvevője lehetett. Még egyszer gratulálok neki, és tényleg, ha bármi van az autóval, akkor csak jelezzen ugye a vevőszolgálaton keresztül, és próbálunk segíteni.
słyszałem też wszystko to, co, to, co pan powiedział, tylko, tylko miałem problem z obrazem. Bardzo dziękujemy za te podziękowania. Przekażę je także Tiborowi Jakabowiczowi. I, I gdyby miał pan jakiekolwiek pytania, czy, czy, czy potrzebował jakiejkolwiek pomocy w związku z obsługą auta, prosimy nas o tym poinformować i pomożemy.
Poproszę o to. Jeżdżę Mercedesem, więc nie będzie problemu.
Hát én gondolom nem lesz, nem lesz semmi baj, mert nekem is van egy Mercim, tehát amúgy is, tehát egy Mercedes autóm, tehát biztos nem lesz semmi, semmi gond.
Oké, akkor köszönöm szépen, további jó egészséget és sok, további sok üzleti sikert kívánok neki is, meg, meg magunknak is.
W takim razie dziękuję i życzę panu, życzę panu wiele bezpiecznych przejechanych kilometrów i dalszych sukcesów w biznesie.
Ja dziękuję i myślę, że się będziemy mogli może niedługo gdzieś, czy na Węgrzech, czy gdziekolwiek indziej też osobiście poznać. No i wspólnie zobaczyć, jak już takie eventy będą znowu możliwe. Będę się cieszył, jak będę mógł też e, e, wspólnie z innymi osobami, które użytkują takie samochody już teraz, e, też na takim spotkaniu uczestniczyć. Dziękuję bardzo, bardzo, bardzo serdecznie.
Én, én is köszönöm, nagyon szépen köszönöm, és remélem, hogy nem, nem, nem sokára talán adódik egy lehetőség, hogy személyesen is találkozhassunk, akár Magyarországon, akár máshol, hogy elbeszélhessünk, meg hogy a többi olyan partnerrel is tudjak majd találkozni, aki már, már használt egy Lavylites autót.
Hát úgy legyen, ez zárszónak is szép volt. <laughs>
Mhm. Niech tak będzie, to jest dobre życzenie na koniec naszego spotkania.
To w takim razie do rychłego zobaczenia i jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Köszönöm viszontlátásra, és remélem nem sokára tovább.
Viszontlátásra!
Pozdrowienia dla wszystkich z Lavylites.
Üdvöz, üdvözlök mindenkit Lavylites-nál.
Köszönöm szépen a fordítást is.
Nagyon szívesen. Do widzenia.
Sziasztok!
Sziasztok.
Hello!